Dzień dobry Państwu. Kontynuujemy nasze spotkania z ciekawymi ludźmi z terenu gminy Koluszki i nie tylko. Dzisiaj naszym gościem jest Agnieszka Kozieł i polinezyjski masaż pełen dotyku.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Czymże jest ten polinezyjski masaż? Możesz nam to troszkę przybliżyć Twoją pasję?
No rzeczywiście to jest moja pasja i moja praca i moja miłość. Tym się zajmuję od wielu lat. To jest takie narzędzie, gdzie człowiek jest główny, gdzie człowiek jest centrum. Być może dla wielu osób samo słowo masaż jest takie proste i płytkie. Dla mnie natomiast zupełnie inaczej wygląda taka praca, takie spotkanie z człowiekiem na stole do masażu, ponieważ jest to podejście, bym powiedziała, holistyczne, takie całościowe. Oprócz tego, że ja zajmuję się ciałem, że pracuję z ciałem, że przyglądam się człowiekowi, który w trakcie sesji uczestniczy też w tym zabiegu, to również włącza się w to emocje, włącza się, nawet bym powiedziała, duchowość. No, bardzo ciekawe zjawisko, bym powiedziała.
I to jest chyba najtrudniejsze właśnie ta empatia, którą z siebie dajesz, tak? Tą energię, którą mu przekazujesz, a zarazem przecież odbierasz coś od tego człowieka, prawda? Bo to działa w dwie strony.
Ja zawsze mówię, że ja niczego nie daję, ja tylko budzę w człowieku to, co jest w każdym z nas. To, co jest w nas najpiękniejszego, te możliwości, te bagaże wszelkiego dobra, które mamy w sobie, te zasoby, które mamy w sobie. I w momencie, kiedy jesteśmy w stanie trochę się zrelaksować, trochę się zdystansować, a ja całą sesję tak prowadzę, żeby rzeczywiście osoba, która do mnie przychodzi, miała na to szansę i miała na to czas, no zdecydowanie inaczej postrzega rzeczywistość po takim zabiegu.
Odlatuje. <laughs> Dosłownie.
Odlatuje.
W inny świat. A na czym polega masaż, ten polinezyjski właśnie, tak? Jakich narzędzi używasz?
Głównie moich rąk. Głównie moich rąk, ale to są takie realne narzędzia.
Rąk, tak.
Ja praktykowałam, uczyłam się wielu rodzajów masażu. I masażu mauri, i masażu lomi lomi, masażu gorącymi kamieniami, misami tybetańskimi, masażu twarzy, również refleksologii stóp. Jednak wszystko sprowadza się do jednego, do tego, żeby być uważnym w relacji z drugim człowiekiem. Tak naprawdę to są narzędzia, którymi ja pracuję. Uważność, szacunek, otwartość, miłość, bym powiedziała, takie ciepłe spotkanie z drugim człowiekiem, pełne właśnie życzliwości i takiej otwartości To są te elementy, którymi ja zarządzam w trakcie masażu, dlatego no, to wyróżnia masaże, które ja wykonuję, którymi się zajmuję. Z pewnością wielu ludzi też w taki sposób podchodzi. Natomiast mogę powiedzieć właśnie o sobie, że to są te wyróżniki, że to nie tylko dotyczy samego ciała, samej techniki masażu. Te dodatkowe, nienamacalne elementy są podstawą.
Tak, wspomniałaś o misach tybetańskich. Mamy tutaj piękne misy tybetańskie wykonane z brązu, prawda? To jest brąz.
Różne stopy
Tak.
metali, ręcznie wykonywane. Nimi też można prowadzić taką sesję masażu. No, jest to też bardzo ciekawe doświadczenie. Od strony technicznej wygląda to tak, że ustawiam misy na osobie, która leży na stole do masażu, ewentualnie trzymam gdzieś w okolicach głowy, bardzo intuicyjnie do tego podchodzę i uderzam w taką misę. I możemy pokazać Państwu.
A z przyjemnością, prawda? Zademonstrujemy. Ten dźwięk się roznosi po naszym ciele, tak?
Misa wydaje dźwięk i do tego wibruje bardzo delikatnie, w zależności od wielkości. Dzięki temu osoba czuje się dźwiękiem.
Czuję wibracje, pozytywne wibracje.
Czuje, tak, pozytywne. Zdarzają się również osoby, które niepokoi ten dźwięk, które wywołuje ten dźwięk jakieś poruszenie w ludziach. Naprawdę to są bardzo indywidualne odczucia i bardzo indywidualne doznania. W konsekwencji prowadzą do tego, że człowiek poznaje sam siebie.
Czyli nastrajasz ludzi, można tak powiedzieć. Świetnie. To takie misy, przyjrzyjmy się, są w różnych rozmiarach, też różne dźwięki wydają, prawda?
Tak, tak.
Odłożę ją. A jaką dewizą kierujesz się w życiu? Masz jakąś dewizję taką osobistą?
No, dla mnie najważniejszym takim tematem i taką myślą przewodnią to jest to, żeby być zawsze sobą. Zawsze sobą. Nie porównywać siebie do nikogo, bo Agnieszka Kozieł jest tylko jedna. Bo Agnieszka Kozieł wykonuje masaż i dotyka człowieka drugiego tak jak Agnieszka Kozieł.
Ładnie.
Jak nikt inny. I z pewnością jest wielu ludzi, wiele osób wykonujących masaże. Jest wiele osób zajmujących się różnego rodzaju pasją, mające jakieś dokonania, doświadczenia. Natomiast ja jestem jedna jedyna i to jest bardzo uwalniające, kiedy ja Cenię bardzo w sobie tą obecność i tą świadomość i daję drugiej osobie taką możliwość bycia sobą. Nie ustawiam, nie przekonuję do tego, że misy tybetańskie bądź masaże jej pomogą. Ona musi sama i ja jestem otwarta i gotowa na to, żeby z takim człowiekiem się spotkać. A jeżeli zdecyduje, że nie, to to też jest w porządku.
To jest piękne. I to jest naprawdę piękne, ta pozytywna energia, która z Ciebie bije po prostu jak od słońca, jest bardzo ważna.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeżeli chcielibyście się spotkać z Agnieszką, polecam.
Zapraszam.
Zobaczyć, jak działają misy tybetańskie, również można to sprawdzić na własnej skórze.
Oczywiście.
Agnieszka Kozieł, dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu.